Cześć, Adam Borkowski z tej strony, trener. Dzisiaj porozmawiamy o kilku aspektach, dlaczego możliwe, że nie osiągasz swoich celów, swoich jakichś tam małych sukcesów, pomimo że biegasz, pomimo że trenujesz. I to, co zauważam w rozmowie z moimi podopiecznymi, pierwsza rzecz to jest powiedzenie coś tam biegam, tak? Czyli tak naprawdę chodzi o monotonny, jednostajny trening, trening bardzo powtarzalny, tak? Czyli tak naprawdę robię kilka razy w tygodniu, najczęściej to samo, tak? Na przykład idę biegać na 40 minut, na 30, na 60, nie ma to większego znaczenia. Chodzi o to, że ten trening, który robimy, tak naprawdę jest powtarzalny, monotonny, jednostajny i on nie bodźcuje naszego ciała, tak? Bo nasze ciało się przyzwyczaja do takiego treningu i nie możemy tak naprawdę robić tego samego i oczekiwać jakichś spektakularnych efektów. Punkt numer 2, bardzo ważny punkt, to jest systematyczność. Niestety to kuleje. Często jest tak, że rzucamy się na jakieś treningi po prostu na hura, bo podejmujemy decyzję, żeby zacząć trenować, a to i w tym momencie w pierwszym tygodniu robimy na przykład 5 treningów albo biegamy codziennie, w drugim już troszeczkę mniej, w trzecim na przykład w ogóle, w czwartym 2, w piątym 5 i tak dalej, i tak dalej. Tak? Nie tędy droga. Lepiej jest zaplanować mniejszą ilość treningów, na przykład 2-3 treningi w tygodniu i trzymać się tego systematycznie przez kilka tygodni, tak najlepiej przez te 2 czy 4 tygodnie, bo wtedy już powoli też się ten nawyk zaczyna nam wyklarowywać i wtedy będzie łatwiej. Niestety, jeżeli będziemy się na to rzucać i trenować tak naprawdę od doskoku do skoku, to ciężko to nazwać trenowaniem, jest to po prostu wychodzenie na jakąś aktywność fizyczną. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał. Jeżeli tak, to daj jakiegoś znaczka. Dzięki. Hej!